Kolejny etap budowy ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż rzeki Cedron w Wejherowie został oddany do użytku. Inwestycja miejska polegała na modernizacji terenu przy budynku komunalnym oraz dobudowaniu brakującego fragmentu wzdłuż rzeki Cedron od ulicy Rzeźnickiej do ulicy Wałowej.
Myślę, że to jest taki odcinek i taki rodzaj inwestycji, który jest ważny dla wszystkich naszych mieszkańców, ponieważ bardzo zauważalne jest to, że nasi mieszkańcy lubią jeździć na rowerze i lubią chodzić pieszo, a wzdłuż rzeki Cedron na pewno jest to taka przestrzeń, która jest sympatyczna, aby ten spacer tutaj uskutecznić, tym bardziej, że tak mniej więcej w połowie mamy park Cedron, który oddaliśmy już teraz kilkanaście miesięcy temu, z którego też widać szczególnie latem, jak chętnie nasi mieszkańcy korzystają.
Niewiele, myślę, jest miast, które wewnątrz, w samym centrum mają tereny takie wypoczynkowe, bym powiedział wręcz, nawet może rekreacyjne, no też, no, można to i rekreacją nazwać, że wyjdzie się z domu i po kilku minutach można usiąść na ławeczce w zieleni.
Inwestycję zrealizowano etapowo, tak aby tworzyła piękną całość. To nie tylko walory estetyczne, ale przede wszystkim nowe miejsce do rekreacji i wypoczynku oraz zagospodarowanie terenu przy budynku komunalnym wraz z utworzeniem miejsc parkingowych.
Na tym etapie wykonaliśmy ciąg pieszo-rowerowy na odcinkach brakujących od ulicy Wałowej do ulicy Rzeźnickiej, razem z zagospodarowaniem wody, z oświetleniem, z monitoringiem, z umocnieniem brzegów rzeki Cedron. Oczywiście są barierki, które muszą być ze względu na bezpieczeństwo. Oprócz tego jest dużo zieleni, ale co ważne, i to widać za moimi plecami, tutaj jest podwórko budynku komunalnego, które tak trochę doskwierało naszym mieszkańcom tutaj mieszkającym, a jak widzimy, budynek jest dość duży i to podwórko również zostało zagospodarowane w taki sposób, że dzisiaj mieszkańcy mogą w sposób komfortowy zostawić swoje odpady w wiacie śmietnikowej. Mają trochę zieleni, ale mają też posesję utwardzoną w sposób przepuszczalny dla wody i mogą po prostu zaparkować swoje samochody.
Dzięki owocnej współpracy miasta Wejherowa oraz powiatu wejherowskiego zmodernizowano także fragment chodnika wzdłuż ulicy Rzeźnickiej. To już inwestycja powiatowa.
Ta ścieżka, ten ciąg pieszy łączy się z ulicą Powiatową, z ulicą Rzeźnicką i my jako powiat tutaj się, można powiedzieć, też po części skromnie tutaj się włączyliśmy, czyli dowiązaliśmy tą ścieżkę do naszej ulicy elementami chodnika, tak aby to pełniło jedną tutaj całość wraz z elementami, z tą częścią zagospodarowaną przez miasto.
Rewitalizacja Śródmieścia Wejherowa to inwestycja wieloetapowa i realizowana systematycznie od wielu lat.
Rewitalizację Śródmieścia Wejherowa przy wsparciu środków unijnych realizujemy już prawie 15 lat.
Jak Państwo pamiętają, pierwszym dużym zadaniem była przebudowa ulicy Wałowej wraz z terenami przyległymi i dużym parkingiem. Następnie było wiele kolejnych zadań w tej okolicy. Dla przykładu w 2013 roku oddaliśmy do użytku pierwszy odcinek ciągu pieszo-rowerowego nad rzeką Cedron, w 2020 Park Cedron, a dzisiaj kolejna inwestycja, która jest spójna z tymi poprzednimi i stanowi ich kontynuację. Myślę, że te wszystkie inwestycje poprawiają komfort i warunki życia mieszkańców i są po prostu dla mieszkańców korzystne całego miasta.
W ramach inwestycji dokonano także dodatkowego doświetlenia przejścia dla pieszych na ulicy Rzeźnickiej. Koszt całego przedsięwzięcia to ponad 1 000 000 złotych.